Cześć! Prozdrowotne właściwości czarnego bzu znane są od wielu lat. W zielarstwie wykorzystywane są zarówno dojrzałe owoce, jak i kwiaty czarnego bzu. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić z tych kwiatów syrop. Syrop z kwiatów czarnego bzu ma wiele właściwości. Stosuje się go najczęściej przy przeziębieniu i grypie, gorączce czy katarze, ze względu na to, że ma działanie przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne. Ale warto wiedzieć również, że ma działanie napotne, wykrztuśne, moczopędne, rozkurczowe, obniża również poziom cukru oraz cholesterolu we krwi. Warto wiedzieć również, że jest bardzo dobrym antyoksydantem ze względu na dużą zawartość flawonoidów. Kwiatów i owoców czarnego bzu nigdy nie spożywamy na surowo. Zarówno owoce, jak i kwiaty czarnego bzu zawierają bardzo toksyczne substancje, dlatego przed ich spożyciem trzeba je zawsze poddać obróbce termicznej, podczas której trujące związki ulegną zniszczeniu. Kwiaty czarnego bzu zbieramy zawsze w słoneczny dzień, najlepiej poranek. Ważne, żeby nie było po deszczu, ponieważ wtedy cały drogocenny pyłek zostanie zmyty, a nam zależy, żeby zebrać go jak najwięcej razem z kwiatami, ponieważ to w nim jest najwięcej drogocennych substancji. Zbieramy zawsze dojrzałe kwiatostany. Zazwyczaj jest to okres od końcówki maja do końca czerwca. Termin zależy tak naprawdę od pogody oraz czy krzew rośnie bardziej na słonecznym czy na zacienionym stanowisku. Bardzo ważne jest również to, żeby kwiaty zbierać daleko od ruchu ulicznego, najlepiej na łąkach, żeby nie były zanieczyszczone np. Spalinami. Skąd macie wiedzieć, które kwiatostany zbierać? Już Wam pokazuję. Zbieramy kwiatostany, które mają białe, rozwinięte kwiatuszki i żółte pręciki, takie jak tutaj. Ważne jest, żeby nie zbierać przejrzałych kwiatostanów, które już nie mają pyłku oraz tych, które jeszcze nie dojrzały. Tutaj widzicie przykład niedojrzałych kwiatostanów. Nie zbieramy również przejrzałych, czyli przekwitniętych kwiatostanów. Pręciki wtedy będą bardziej brązowe niż żółte.
To jest bardzo dobry przykład, żeby Wam porównać dwa obok siebie kwiatostany. Popatrzcie, ten ma już takie o brązowym zabarwieniu. A zobaczcie, ten ma takie piękne żółte. Widzicie różnicę? Jak Wam oddalę teraz, żebyście zobaczyli sobie oba naraz. To zobaczcie, że ten na górze jest taki, widać, że on jest żółty, a ten na dole już nie ma tego takiego żółtego koloru. Właśnie jak tak popatrzcie sobie na krzew, to staramy się zbierać właśnie te takie o bardziej żółtym zabarwieniu kwiatostany.
Wtedy też się nie pomylicie i będziecie zbierać te, które są najbardziej wartościowe.
A jak zbieramy takie kwiatostany? Możemy albo delikatnie oderwać kwiatostan od gałęzi, albo odciąć go nożyczkami. Następnie wkładamy do torebki albo do koszyka wyłożonego papierem, tak żeby pyłek, który się obsypie, można było później wykorzystać, wrzucić go na przykład do słoja z kwiatostanami albo do garnka. Kiedy przyniesiemy nasze zbiory do domu, wykładamy je na blacie lub na jakimś papierze, tak na około 2 godziny, żeby wyszły z niego wszystkie robaki. Kwiatów nie płuczemy, to jest bardzo ważne, ponieważ zmylibyśmy wtedy cały drogocenny pyłek. Kwiaty czarnego bzu bardzo lubią mszyce. Dlatego podczas zbierania wybierajcie te niezaatakowane kwiatostany. Ponieważ mszyce wypijają z kwiatów i z rośliny soki, to takie kwiatostany będą po prostu miały mniej wartości odżywczych. Przepis na sok z kwiatów dzikiego bzu jest bardzo prosty. Będziemy potrzebować około 50 dużych baldachimów, 1 litr wody, 1 kg cukru oraz 4 cytryny. To wszystko. Ponieważ do soku wykorzystujemy same kwiatuszki, musimy odciąć je od łodyżek. Odcinamy wszystkie zgrubiałe łodyżki. Im mniej zostawicie, tym lepiej, tym sok będzie po prostu smaczniejszy, ponieważ gałązki nadają gorzki smak. Najlepiej obcinać bezpośrednio do już naczynia, w którym będziemy wykonywać nasz sok, na przykład do słoju. Jeżeli macie więcej takich kwiatuszków, tak jak ja, to możecie wykorzystać po prostu duży garnek. W ten sposób cały pyłek, który obsypie się podczas obcinania, zostanie w naczyniu i potem zostanie wykorzystany i przetworzony. Ja już odcięłam wszystkie kwiatuszki. Wyszło mi około półtorej porcji, czyli jakieś 75 baldachimów. Teraz dołożymy cytryny, a następnie zalewamy wszystko gorącą wodą z rozpuszczonym w niej cukrem. Niektórzy zalewają samą gorącą wodą, a cukier dodają na samym końcu, ja natomiast wolę zrobić to od razu. Cytryny możecie dodać w plasterkach, tylko bez skórki, tak jak ja, lub wlać wyciśnięty z nich sok. Całość przykrywamy i odkładamy w ciemne, chłodne miejsce na 2 dni. Może to być spiżarka, piwniczka albo po prostu lodówka. Bardzo ważne jest, że co 12 godzin całość mieszamy. Po 2 dniach całość przecedzamy przez gazę lub gęste sito. Przepięknie pachnie ten syrop, jego zapach unosi się w całym domu. Ja zawsze przecedzone kwiaty porządnie odciskam, tak żeby pozyskać z nich wszystkie soki.
Ja już przecedziłam całość i wyszło mi około 3 litry soku, także całkiem sporo. Teraz taki sok trzeba zagotować. Jak tylko się zagotuje, to przelewamy do wyparzonych wcześniej słoiczków. Zakręcamy, odwracamy do góry dnem, czekamy aż wystygną, a następnie przenosimy w jakieś chłodne miejsce, na przykład spiżarkę albo piwniczkę, jeżeli takie posiadamy. No i później taki sok dodajemy do wody, do herbaty, w zależności od naszych upodobań.
Niestety, pomimo wielu pozytywnych właściwości soku z kwiatów czarnego bzu, nie wszyscy mogą go stosować. Do takich głównych przeciwwskazań to są alergie, czyli wszelkiego rodzaju uczulenia na dziki bez i zawarte w nich składniki. Również nie powinni go stosować diabetycy, tak samo dzieci poniżej 2. roku życia oraz osoby przed zabiegami operacyjnymi. Więcej informacji na ten temat możecie przeczytać w artykule Agaty Orzełowskiej, link w opisie. My w domu sok z kwiatów czarnego bzu pijemy tak naprawdę przez cały rok, najwięcej w sezonie jesienno-zimowym oraz latem dodając go do wody zamiast lemoniady. Jeśli chcecie zrobić taki sok jeszcze w tym roku, to pamiętajcie, że zostało już niewiele czasu, ponieważ kwiaty czarnego bzu zaczynają powoli przekwitać. Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.